Bez którego się wychowałam. Gdyż wychowałam się z mamą i z babcią. Ale akurat w tej książce, pierwszej dwujęzycznej, postanowiłam poświęcić parę wersów także jego pamięci.
Mhm.
Jako pojednanie po latach. Przeczytam po włosku i po polsku. Pater meus, Padre mio, che sei assente, estraneo ad ogni mio pensiero, un'immagine blanda sospesa nel nulla, nello scrigno segreto della lontana infanzia. Vorrei conoscere i tuoi sentimenti smorzati sugli scogli di tanti errori, avere un giorno le spiegazioni e le risposte per ogni vuoto. Padre mio, assai sconosciuto, temuto, negato nell'adolescenza, ti dedico oggi una preghiera, un caldo abbraccio di conciliazione. Pace sia con te, ovunque tu sia. Ojcze mój, tak nieobecny, obcy dla każdej mojej myśli. Jesteś obrazem zawieszonym w nicości, w sekretnej szkatułce dalekiego dzieciństwa. Chciałabym poznać twoje uczucia rozbite na skałach minionych błędów, otrzymać w przyszłości wytłumaczenie i odpowiedzi na każdą pustkę. Ojcze mój, tak mało znany, unikany, odrzucony we wczesnej młodości. Dzisiaj dedykuję Tobie tę krótką modlitwę i ciepły uścisk pojednania. Pokój niech będzie z Tobą, gdziekolwiek jesteś.
Proszę.